Hej wam, tu Owsikuss, witam w kolejnym odcinku zagrajmy w Super Mario RPG. Ostatnim razem pokonaliśmy Jaridowicza, uwolniliśmy wszystkich Toadów z tej oto szopy i teraz będziemy się dowiadywać, co mamy dalej robić. Z tego co pamiętam, to jest dom tego starszego. O Mario, jeśli szukasz gwiazdy, jeśli gwiazda jest tym, czego szukasz, mogę ci pomóc. Na samym brzegu końca świata jest miasto, które zamieszkują potwory. <laughs> Mysz przyszła pewnego dnia i podsłuchałem, jak mówiła o ich gwiaździe. Nie wiem dokładnie, gdzie jest to miasto, ale jeśli będziesz podążał drogą, to tam dotrzesz. Okej, a więc musimy udać się do miasta potworów. Zobaczmy, czy takie coś pokazuje się na naszej mapie. Nie. Nie, to wcale ja nie chciałem tego zrobić. Dzięki, gro. Dzięki! Tutaj jest koniec świata. Idziemy na koniec świata. Koniec świata. Podoba wam się, jak mówię, koniec świata? To dobrze. Mam save point. Przyda się. Możemy wskoczyć tu. Ups. Ok, którym się strzela. O tak. Mamy trochę platformowania. Haha. Tu musi być coś ukrytego. Ja nie wierzę, że nie. No nie. Parara, pa, parara, para, pa, para, pa. Okej. Pyk, pyk, pyk. Hop. What the fuck? O, prawie. Czy to tak trzeba zrobić? Ciekawe, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. A może mam wyskoczyć do góry? Że to jest taka... Nie. Co tu trzeba było zrobić?
A, wskocz tam. O tak. Wow, piesy. Okej. I mamy walkę z nowymi przeciwnikami. Mamy Shogunów i czoło. <laughs> No nie, żart zacny. A ponieważ jesteśmy na dość dużym poziomie, to nie powinno sprawić problemu. No, chyba że mamy księżniczkę ze sobą. Chyba że nie nacisnę przycisku. I tak dalej, i tak dalej. Sobie wymieniajcie. Nie, nie jest tak źle. Widzicie, dostaliśmy pick me upa. Jeszcze dwa psy do zniszczenia. A, nie wytnę tych walk. Męczcie się. Wow. To nie, to było świetne. Jej, wyszło. Jeszcze żyjesz? Dobra, księżniczka cię wykończy. Ty zajmij się psem. Dlaczego tak słabo bije nagle? Dlaczego? O. Umrzesz? Umrzesz. Dziękuję. Hej, nie wiem, kiedy zacząłem wideo. Mallow ma obniżone obrażenia. A pies jest martwy. Zdechł jak pies. Wow, dropią pick me upy jak nie wiem. Wydaje z siebie zabawne dźwięki, bo bekam. Wow, silny poison. Za 10. Ty chyba chory jesteś na głowę, nie? Dużo expa, dużo końców. Chociaż końców to nam nie potrzeba, no ale dobra. Tam coś jest. Tam coś jest. Nie. Tam coś jest, powiedziałem. Jej, to spawni psy. Ale ja mam pomysł. Patrzcie, jaki pomysłowy Dobromir. Patrzcie, <laughs> jak źle to zrobiłem. Run away. O, ale myślę, że to jest możliwe. Okay, stoisz na nim. A! <laughs> A, jak mam się tam dostać? Haha. Kiro... Kiro, Kir... Nie. Nie. Kiro, Kirko... Pick me up. Aha. Kiro Kirkola, nie pamiętam, co robi, ale wiem, że to jest bardzo dobry przedmiot. Zobaczmy. Pełne uleczenie wszystkich tych ziomków. Ziomków jak? Ziomków! Łeee, <laughs> nie trafiłem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jeszcze mamy szansę. Będzie zabawa. Nie mogłem uciec. Będzie zabawa. Nie mogę uciec. Będzie zabawa. Nie mogę uciec. Błyskawica. Będzie zabawa. Ucieknij w końcu! Uciekniesz? Dzięki. A, tak, przydałoby się, żebym ja patrzył, gdzie jest ten cień. Okej, mam to w dupie. What the fuck, nie mogę tam doskoczyć. Dzięki! Mamy nowych przeciwników. Gakity, Shyaway'e i Chewie. Chewie, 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 Chewie. Master Czułki. Nie, to nie jest nawet śmieszne. Mario. Tak, śpi Mario. Księżniczko. Słuchaj. Ja cię zmienię chyba kiedyś, wiesz? Ale teraz walnijmy sobie w nich. Błyskawico. No. Au. Au. Ping, ping. O, czuję, że się nie dogadamy, panie latający. No. Wow. Księżniczka cię bije za 73. Pozdrowienia. Atak up. Bardzo ci się przyda, Mallow, bo jest koniec walki. To ty jesteś spoko chłop, miałeś zawsze wyczucie i... Ty. Zajdziesz? Proszę cię. Dzięki. Udało się. Pszczoły. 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 A, pszczoły.
O tak, nie trafiliś. O tak, jeden damage. Pszczoła. No powiem ci, że za silna to ty nie byłaś. Może jestem trochę przelewelowany, ale nie, no nie jest. Przecież zobaczcie, księżniczka tylko po 60 bije. Tyle samo co Mallow bez tego, bez timingu. Timing, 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 timing. Lubicie to słowo timing? Ja lubię. Timing. Timing. Dobra, już przestanę. Tu nie mogę wskoczyć. Okej, ja mam słabą pamięć, ale gdzieś tutaj coś było. Te kwiatki wyglądają podejrzanie. Ja pamiętam, że to coś... Pszczoła. Pszczoła. Zejdź z kwiatka, dziękuję. Nie. <laughs> O. O, poczujcie tą radość. Musimy zabić pszczoły. Musimy zabić pszczoły. Musimy zabić pszczołę. Dziękuję. Ty weź sobie. Bo nam zaczyna brakować nam HP. Dziękuję. Jesteś miła bardzo. Jedyna miła dziewczyna jako... Nie, to brzmi nie. Nie słuchajcie mnie, ja czasami gadam głupoty. Dziękuję. To jest odcinek, w którym dziękuję. Dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim młotkiem przez łeb. No, on ma bardzo mało obrony, jak na gościa, który ma dwie kupa shell. Nie kupa shelle, ale shell. A shell to jest oczywiście skorupa, ale jestem zamerykanizowanym człowiekiem, więc... Hop! Jeśli chcecie wiedzieć, tak się nie trafi. O. Przestań. 6 lat grania w CS-a idzie na marne, nie mam refleksu. Powoli. O tak. I jesteśmy na górze. Hej. Oto... No. No to... Jak to się nazywa? Sky to jest podniebny, no, podniebny most. To jest duża atrakcja turystyczna. Tak.
Tak, nie pamiętam, co tu się robi. Bla, bla, bla. Bla, bla, aha. Bla. Weźmy eksperta. <laughs> Okej. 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 To nie jest takie trudne. I co, to wszystko tak? Dziewczyno. Takie rzeczy to mnie uczyli w USA, w Marines. W Marines. O! Moje Marines doświadczenie. Nie. Podnieś mnie. Arg. Tak. Oskup mnie z pieniędzy. Oskup mnie z pieniędzy. Okej, jak ja... Teraz pytanie, jak ja to zrobiłem za pierwszym razem? O! Jak zwykle. Pierwszy raz pro ekspert jestem bogiem, ale później już oczywiście, no tak. Dzięki. Dzięki. Ekspert. Chcę tego żabiego pieniądza. Dobra, jest on. Wiecie, jak się trudno gra w Super Mario RPG na tym? Na analogu? Nie? To spróbujcie, ja wam polecam. Polecam wam to. To wam polecam. Wam... Nie będę tego ciął. Macie to oglądać wszystko. Macie czuć to, co ja. Tu jest taki rytm specjalny. Hop, hop, hop. Widzicie? Widzicie? Ja chcę dwa frog coinsy. Masz? Dobrze. Chcę spróbować. Pani Barbaro. Pani Barbaro. Hop, hop, hop. Fuck!
Okej, próbuję ostatni raz. Nie, znaczy próbuję teraz normalnie. Nie. Ja chcę... Chcę frog coina, okej? Okej, jednego. Pasi ci to? Hop, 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 hop. Jej! Nie. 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 Dziękuję. Jeden frog coin. Tu chyba można wrócić, więc... Mysz. Mysz. Tak. I udaje się. Mhm. Mało miejsca na jakimś dysku. Zaraz wracam, bo to pewnie dysk z nagraniem. <laughs> Jestem z powrotem. Ta mysz nam powiedziała, jak dotrzeć do Monstro Town. Nie pamiętam w ogóle, jak dotrzeć do Monstro Town. Więc czeka nas zabawa. Co my mamy tu zrobić? Okej. Jesteś tu. Musimy zawalczyć z nim. Z nimi, tak? Musimy to zrobić, prawda? Tak. Więc musimy walczyć, wchodzić w te wiry, w których są potwory. W których są szoguny. Shogony. Shogun Total War. Pamiętam taką grę. Nie grałem, ale pamiętam. Dużo dobrego się o niej mówiło kiedyś. Na przykład, że zapraszało się tą grę na obiad i dużo się dobrego o niej mówiło. Widzicie, my kiedyś mieliśmy respekt do gier, a nie wy ci młodzi gracze teraz. Tylko Modern Warfare i różowa pan... Nie. Tylko Modern Warfare. Okej, to był ten, to był ten, prawda? Tarara, ja się uleczę. Ale będzie długi epizod chyba. Terapia. Mallow, potrzebujesz terapii. Potrzebujesz terapii. <laughs> No nie, żart mi się udał. Żart mi się udał. Dziękuję panu. Ciekawe, jak tam walniesz ich piorunem. To jak to będzie im się podobało.
Wnioskuję, że używanie magii na tych panach nie jest dobrym pomysłem, więc już nie będę tego robił. Nauczka dla was wszystkich. Nie używajcie magii na tych ludziach. To nie są ludzie, to są potwory, ale nie używajcie na nich magii. Nie. Zabijesz go? Nie. Nie, to jest Mallow. Ale wymyśliłem rym, ale nie. <laughs> Dobra, który to był wir? Który to był wir? To był ten wir. O! O! O, o. O. Dobra, to jest ten wir. Ding dong. Mógłbyś zabić go? Dziękuję. Hop, hop. Lubię mówić hop, hop, jak biję ludzi. Wiecie, jak jest taka... Jak się bije z ludźmi, to tak mówię hop, hop. <laughs> Ale jak dostaję, to tak nie jest śmiesznie. Ale ja nie biję ludzi młotkiem, bo nie jestem tchórzem, Mario. Widzisz? Księżniczka podchodzi i ich policzkuje. Bo ona jest z władzy monarszej. Jej wolno. Widzicie? Ona słyszy, co ja mówię. Ona leveluje. I ma czar uciszenie. Będzie mnie uciszać. O tak, możesz mnie uciszyć, kiedy tylko chcesz. Bowser ma Crushera. O, fuck, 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 fuck. To jest to, to jest to, to jest to. Ja pamiętam, że to jest to. O nie, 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 nie. Okej, nie! Fuck. Okej, okej. Jeszcze nie wszystko stracone. Dlaczego? Nie! Oszukałeś mnie, nie? O! Okej, ja wiem, ja już wiem, że ty oszukujesz. Że to jest to. Dobrze, że nie trzeba z nimi drugi raz walczyć. A ty? Jak mnie? A? A tak mnie chcesz oszukać. Oh. Wiecie, co oznacza to spowolnienie, które teraz widzieliście? Że mało miejsca na dysku. Że mi 14 giga zajmuje jeden odcinek. Powodzenia. Defense up. I będę musiał pewnie zapauzować wideo, złożyć go jakoś.
Albo usunąć coś. Ale nic nie usunę, bo ściągnąłem sobie kilka gier. Bo mi się zachciało znowu grać w tego. W Team Fortressa. Ściągnąłem sobie Beyond Good and Evil, bo wszyscy mówią, że to jest dobra gra. Ściągnąłem. Jest dobra, rzeczywiście. Okej, to był ten, to był ten, to był ten. Okej! I w następnym odcinku zagrajmy w Super Mario RPG. Będziemy zwiedzać tą jaskinię, ponieważ musimy dojść do Monstro Town. To było owsikuss. Trzymajcie się i na razie.